Słuchajcie, no kurwa muszę to powiedzieć i nagrać filmik, może do niektórych to dojdzie, że trzeba brać pod uwagę też innych ludzi. Pewnie też mieliście nieraz taką sytuację, chyba że należycie do takich osób, no to będziecie wiedzieć. Słuchaj, jedziesz sobie do dziewczyny, do chłopaka, do męża, na wakacje, na wycieczkę, gdziekolwiek i jedziesz pociągiem. Kupujesz sobie miejsce w przedziale, w pociągu, ale masz tam miejsce w przedziale. Siadasz na swoje miejsce, przychodzisz do wagonu, patrzysz, są dwie osoby, siadasz na swoje miejsce. Wszyscy ładnie, pięknie się zachowują, pytają się, czy można odsłonić żaluzję albo zasłonić, czy dać klimę cieplej lub zimniej. Każdy się pyta i zwraca uwagę na drugą osobę, żeby komuś, że tak powiem, nie przeszkadzać i nie wchodzić w drogę. Jest wszystko ładnie, ale nagle widzisz, wchodzi ten osobnik, osobniczka, bo inaczej się na niego nie da, e, inaczej go się nie da opisać, nazwać, bo to kurwa jest po prostu debil jakiś, który ma w dupie ciebie i innych, nie szanuje i nie jest nawet tak inteligentny, żeby zapytać się kogoś o zdanie i o pozwolenie między innymi. Siedzi sobie, wchodzi ten osobnik. Widzisz, już kurwa jedno spojrzenie, wiesz, że coś będzie nie tak. I on tak. Są trzy miejsca wolne, więc torby kładzie na dwa, sam zajmuje trzecie. Nie da do góry ich, nie. Od razu ci kurwa odsłoni żaluzję. Chuj tam, że wszystkich światło razi i wspólnie podjęliśmy decyzję, żeby yy, zasłonić. Zaczyna się chrzątać, rozkładać, zmieniać coś w klimatyzację, daje zimniej, cieplej, nie wiadomo o co chodzi, ale to jest, to jest jeszcze nic. Za chwilę wchodzi, wychodzi. No na początku myślisz, no może ma sranie, pęcherz przeziębiony. Wchodząc, nie zamyka już drzwi. Wychodząc, też tego nie robi. Co dwie minuty, lewa, prawa, chodzi po korytarzu, kręci się. Chuj, dwa, trzy razy rozumie. Ale nie. W ciągu godziny robi to piętnaście razy. Nie powie przepraszam, przepycha się przez twoje nogi, jakby mógł, to by pierdolnął jeszcze te walizki i śmieci na ciebie, nie zwracając uwagi, bo on przecież kurwa zapłacił, jemu się należy, a ty tu jedziesz na gapę. Nie zapyta się o zdanie, czy może, czy nie będzie komuś przeszkadzać. Co wy